Witajcie w drugim odcinku. W dzisiejszym odcinku przejdziemy się dźwigami znajdujące się w pozostałych siedmiopiętrowych blokach, w których nie nagrywałem, dokładnie na Małopanewskiej pięć do siedem i Kłodnickiej trzy do pięć. Dokładnie prawie trzy lata temu nagrywał to użytkownik Skwarkson szesnaście osiemdziesiąt w tych blokach i w tych wszystkich czterech klatkach były osiedlówki oryginalne, jak i zmodernizowane przez lokalną firmę KON-REM, w tym jedna z automatycznymi drzwiami wewnętrznymi. Sprawdzimy również stan na Małopanewskiej trzy, gdzie jeździła oryginalna osiedlówka rok temu. Jak obecnie wygląda stan w tych blokach? Zapraszam do oglądania tego odcinka.
Uuu. Jesteśmy na Małopanewskiej siedem, mamy tutaj nowego Konrema z dwa tysiące dziewiętnastego roku z zepsutym piętroskazywaczem. Proszę bardzo. Typowa nowa winda. Niemarkowy szajs. No to niezbyt. No to nie za ciekawie. Taki szajs już. Już piętroskazywacz nie działa. A dopiero jeździ od trzydziestego listopada. Także już fail start, ale dobrze, że jeździ, a nie. Ale już piętrowskazywacz zepsuty to jest po prostu porażka. Idziemy teraz do klatki. Nie widzę jaka winda. Chyba też Z W.
Jakby nie było wymiany, to bym już film wrzucił z tego bloku. Idziemy teraz na Małopanewską pięć. Ponieważ tu jeszcze słychać silnik od osiedlówki. Lecz niestety zobaczycie zaraz niemiłą niespodziankę. Lecz niestety, niestety jest to nówka z drzwiami od osiedlówki, ale są drzwi wewnętrzne i wiem, po nią jechałem. Proszę bardzo, niestety jest to nówka. Czy w ogóle coś widać? No niestety ma drzwi wewnętrzne. I zaraz niestety będą... Jeszcze jeden tegoroczny będzie. Zobaczymy, jak ten będzie wyglądać. Na Kłodnickiej pięć. Tak, jeszcze były kartki o wymianie. Tutaj. Na Małopanewskiej siedem. Jeszcze zapomnieli zdjąć. To jest moim zdaniem najlepsza winda z tych wszystkich czterech, co będą. Rok modernizacji dwa tysiące piąty. Budowy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. A mogę wam pokazać, że jeszcze na klatce obok są kartki o wymianę. Tu zaraz zobaczycie. Tak, tu były jeszcze kartki. O, jeszcze jest kartka o wymianie. Widzicie? Dobra, idziemy teraz do tego oto bloku. Kłodnicka pięć do trzy. Teraz jesteśmy na Kłodnickiej pięć. Też niestety tegorocznego KON-REM.
I tu też jest jeszcze kartka o wymianie. Znaczy nie tutaj, tutaj przy drzwiach, tylko tutaj. Ciekaw jestem, czy tutaj piętrowskazywacz będzie działać. Jeszcze to w ogóle KON-REM? Czy będzie lift service pisał? KON-REM, dobra. Nie, tutaj już działający piętrowskazywacz. O, już w ogóle nie ma tego napisu lift service. Można anulować też. Niestety też tegoroczny. Tu taki napis jest też. Gondów. To jest jedyny plus tej windy. O matko, ale już co strzałem.
Piętro siódme.
Zawsze je dam na parter, żeby dla mieszkańców, żeby już mieli ją na parterze, jak ktoś wszedł. Nie, już tak szybko nie będę schodami wchodził. Piękny widok mamy. Tak, tutaj byłem czternastego października, to już to była wymiana. Akurat drzwi zdemontowali. W klatce, w tej klatce niestety też będzie no szajs. Uff, światło się w szybie świeci. Ale ten już nie jest tegoroczny, tylko z zeszłego roku. Szpara w drzwiach, ja pierdzielę.
Przyjechała. Ktoś nie jest. A tu tak piszczy. Niestety. O. Co jest? Ja pierdzielę, co za szajs. O, jak widać, dwa tysiące osiemnasty już. Nie tegoroczny. Ja pierdzielę, co za złamane szpary już są w kabinie. Tragedia. Tyle powiem. To jest po prostu tragedia. Szkoda mi tych zrębów. Dobrze, że użytkownik Chris dwa tysiące trzynaście ma archiwalne nagranie z nich. O, tutaj pisze lift service. Tragedia. Ktoś chodzi. Dzięki za obejrzenie. Niestety, słuchajcie, ulica Małopanewska trzy. Nie ma zręba.
Już wymienili. Trwa remont bloku. Niestety. Już jeździ nowa winda. Niestety są masowe wymiany na tym osiedlu. Drzwi były otwarte, więc postanowiłem sprawdzić. Na Kłodnickiej trzydzieści pięć jeszcze był zręb, więc myślałem, że tu też, a tu niestety już jeździ KON-REM. Ciekawe od kiedy jeździ.
Dobrze. Zobaczycie sami. Tu będzie już o wiele lepsza winda. Otóż mamy tutaj oryginała. Oryginalnego zręba. Patrzcie. Druga generacja. O.
Piękne. Oryginał. Konserwuje pewnie KON-REM. Nie ma tutaj napisane, ale ja mogę się domyślać. Także dwie oryginalne zręby tu się jeszcze zostały. Miało być normalnie cztery dzisiaj, a niestety dwie tylko. Alarm. Taki typowy wrocławski. Ciekawy, taki śmieszny nawet. Popatrzcie, tu jest niebieska kasetka. Taka ciekawostka. osiemdziesiąty czwarty to jest rocznik, byście chcieli wiedzieć. Czy jest oryginalna instrukcja? Nie. Wymieniona już. Jesteśmy na Małopanewskiej trzy. Mamy tutaj oryginalnego zręba, który niestety idzie w przyszłym roku do wymiany. W tym odcinku wystąpią cztery osiedlówki, które idą do wymiany w przyszłym roku. Czyli w dwa tysiące dwudziestym. Zaczynamy od tego zręba na Małopanewskiej trzy. Niestety idzie on do wymiany w przyszłym roku. Można już to zobaczyć na stronie spółdzielni nawet. Bo jeszcze sobie jedziemy na drugie i potem na Wartę, żeby taki dłuższy przejazd był. Nie będę jechał na siódme jeszcze raz, ponieważ się trochę boję, że przypał dostanę. Mam dla was dobrą wiadomość. Osiedlówka na Kłodnickiej dziewięć nie jest podany do wymiany. Będzie dalej jeździć. Ale ten niestety idzie do wymiany. W klatce obok w tym bloku jeździ KON-REM z dwa tysiące czternastego roku.
Jak widać, niestety wszystkie osiedlówki w tych blokach zostały wymienione na nowe blaszaki. Przez ostatnie dwa lata spółdzielnia wymieniła tutaj dosłownie wszystko i już została tylko jedna osiedlówka w tych okolicach, gdzie są właśnie te cztery siedmiopiętrowe bloki obok siebie.
a dokładniej znajdująca się na Kłodnickiej dziewięć. Myślę, że na pewno się zastanawiacie, co jeździ w pozostałych blokach na tym osiedlu. Mowa tu o ulicy Na Ostatnim Groszu, Bystrzyckiej i Kwiskiej. Następny odcinek będzie właśnie z ulicy Na Ostatnim Groszu, a dokładniej ze wszystkich bloków, które jeszcze nie opublikowałem na kanale i zobaczymy, ile osiedlówek tutaj znajdziemy. A więc dziękuję za oglądanie tego odcinka i zapraszam za tydzień na premierę następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!
Ulica Małopanewska trzy. W tym odcinku
Będzie dalej jeździć.
dalej.
Ten
W tym bloku jeździ.
nie wiem,
Osobowa.